Zostać duchem.
Tu będzie wygodnie. Namaluję arcydzieło. Obudź się, musisz ciągle spać.
Jestem głodny.
Czy ty nawet we śnie myślisz tylko o jedzeniu? No, muszę zabrać się do pracy.
A moje ciasteczka.
Cherry zgodziła się, że będzie mi pozować do obrazu.
Co? Cherry będzie twoją modelką?
Aha, już lecę do was!
Cześć, Cherry. Czekamy na ciebie.
Mam wielki problem. Chciałam założyć tę piękną różową suknię, ale zobacz. Ma wielką plamę.
Rzeczywiście.
Dałam do czyszczenia, ale nie udało się jej usunąć. Poza tym muszę właśnie teraz załatwić pilną sprawę.
To znaczy, że nie będziesz mogła mi pozować?
Przykro mi.
O, co ja teraz zrobię?
Coś wymyślimy.
A może Dommel mógłby ci pozować?
Jak to ja?
Tak, ty. Możesz założyć moją sukienkę.
Oj!
<laughs> Ślicznie wyglądasz. To do zobaczenia!
Zostawiasz nam swoją sukienkę?
Później po nią przyjdę, tylko uważajcie, żeby nie przybyło na niej plam.
He? I co ty na to?
Zgadzam się. Mogę zostać twoim modelem. Jaką wybierasz pozę?
Wariat!
Zaczekaj, przecież wyświadczam ci przyjacielską przysługę.
Nie, ty nie możesz pozować do mojego obrazu. Wolę robić coś innego niż ciebie malować.
Czy to moja wina, że nie jestem śliczną, długonogą blondynką?
Przyszedł mi do głowy pomysł badań naukowych, do których będzie mi potrzebna ta suknia.
Co? Suknia do badań? Ciekawe, co on tym razem wymyśli.
Za mną, pospiesz się!
Idę, idę, już idę.
<laughs> Wygląda na to, że wreszcie będzie się działo coś ciekawego. Dziś się chyba do nich przyłączę. <laughs>
Czyżbyś chciał przefarbować tę śliczną sukienkę na jakiś inny kolor?
Przeciwnie, pracuję nad wywabiaczem plam.
Co?
Odsuń się, to szkodliwe.
Aha.
Teraz wlewam kwas.
Oj. O.
Właśnie tym roztworem poleję plamę na sukni.
A nie zniszczysz jej?
Nie martw się, ten wspaniały wybielacz plam sprawi, że sukienka Cherry będzie wyglądała jak nowa. Zobaczysz, to będzie genialny wynalazek. <laughs> Tak.
Aha.
Jeszcze trochę. Tak?
Plama nie znika.
O, a.
Szczypie w oczy.
Tak. To muszę zmienić proporcje w roztworze.
Ha! Mnie też wpadł do głowy pomysł wynalazku. <laughs>
<laughs> Chyba wiem, co ten Domel knuje. Muszę mu trochę poprzeszkadzać.
A teraz wymyślę nowy przepis na ciasteczka.
To będą wystrzałowe ciasteczka.
Psik!
<laughs> O!
Domel, mam udoskonaloną wersję wywabiacza.
To bardzo dobrze. Ta plama się powiększyła.
O, rzeczywiście jest jeszcze większa. Na szczęście mamy mój preparat. Udało się, to genialne!
To cudowny środek.
Eś, a niech to!
Przygotuję z tej okazji wielkie przyjęcie. Do dzieła! <laughs>
Może dostanę Nagrodę Nobla za ten genialny wynalazek? Jak myślisz? A? Domel! Plama przeniosła się na twoje plecy!
Gdzie? Musisz wywabić ją jeszcze raz.
Uwaga! Znika!
Ojej, wróciła na poprzednie miejsce.
O, nic z mojego Nobla!
<laughs> Wynalazki Rona zaczynają mnie nudzić.
Udało się, udało, Domel! Zrobimy jeszcze jedną próbę!
No?
Do tego eksperymentu musisz mi wymalować farbą cały fartuch.
Mogę to zrobić.
Nie przypuszczałem, Domel, że ty tak dobrze malujesz. Szkoda, że muszę zniszczyć twoje dzieło. I już go nie ma. A z tyłu?
O, na twoich plecach nie ma ani jednej plamki.
Na pewno? Niemożliwe, plama przeszła na moje ciało.
To uparta plama.
Mogłem sobie spokojnie spać, zamiast oglądać kolejną porażkę.
Naukowiec nigdy nie może się poddać, jeżeli chce zwyciężyć. Osiągnę, osiągnę swój cel za wszelką cenę.
Przeraża mnie takie postanowienie.
Panie Ron!
Proszę pani, Ron właśnie pracuje nad najnowszym wynalazkiem.
Nic nie szkodzi, przyniosłam mu tylko torcik.
Tak!
O!
Coś ty narobił!
Nie można pracować. Co tu się dzieje?
Och, panie Ron!
Co się stało?
Nieszczęście!
Jakie nieszczęście! Właśnie wynalazłem genialny wywabiacz plam, który sprawi, że na pani sukni nie będzie śladu.
Ach, sąsiedzie, pan jest naprawdę ostatnim cudotwórcą.
Pani Beatrix, proszę poczekać na mnie w łazience.
Czas, żebym wkroczył do akcji. O, pomieszam mu wszystko, tak?
Idę do laboratorium po wywabiacz. Widzę, że preparat zmienił barwę. Pewnie zaszła nieprzewidziana reakcja.
Ten eksperyment się nie uda. Wyobrażam sobie, jaka będzie afera.
Na twarzy nie ma śladów.
Teraz możemy zająć się plamami na pani sukni.
Znów będę ślicznie wyglądać.
Ron, czy ta plama zniknie?
Mhm. Tak?
Już wystarczy.
O, a to co?
Zrobiła się dziura.
O! A! O! O! O!
To epokowy wynalazek. Dzięki mojemu preparatowi staniemy się niewidzialni.
Niewidzialni?
Będzie można latać po całej ziemi jak niewidzialny duch.
A jak przestać być tym duchem?
Jeszcze nie wiem, jak odwrócić działanie preparatu.
Niezły wam zrobiłem kawał. To jest wywabiacz plam plus zagadka.
Wstrętny kocur.
Musisz nam powiedzieć, Bleki, czego dodałeś do mojego preparatu.
Ani mi się śni. Nie zamierzam ci powiedzieć.
Co?
Hej, ty! Chcesz, żeby pani Beatrix miała niewidzialny dekolt? Nie ujdzie ci to na sucho!
Nie!
Zostaniesz duchem!
Przestań, przestań, Bleki! Bleki, uspokój się! Uspokój się, Bleki! Bleki, przestań! No, przestań!
Jest mi zimno, zimno.
O rety!
Już wiem, eureka!
Zostaw mnie!
Kończę z tobą!
Nie, Domel, nie opuszczaj nas! O!
<laughs> Domel, zasłużyłeś na to! O!
Zaraz dam ci nauczkę! A masz, a masz!
O!
Domel, gdzie jesteś? Nie widzę cię, odezwij się. Jesteś tu? A, to będzie próba wody.
Przestań! A, znowu mnie widać?
Oczywiście, rozwiązałem zagadkę.
<laughs> Ale jestem głodny.
Ratunku! Domel mnie goni!
Proszę.
A, mam halucynacje! A!
Zemdlała trzeci raz. Co się z nią dzieje?
Ron. Ron, o co ci chodzi?
Kurety, jak to się stało, że nie masz swojego pyszczka? Nie martw się, coś wymyślimy, tylko co?
Aha.